Filter-Out. Zobacz, jak to działa. Aby usunąć plamy i zabrudzenia z tonera od drukarki za pomocą Filter-Out, należy w pierwszej kolejności odkurzyć czyszczone miejsce w celu pozbycia się luźnych zabrudzeń. W celach demonstracyjnych będziemy pracować tylko na części plamy. Spryskujemy zabrudzony obszar. Następnie wcieramy szczotką w celu głębszego wniknięcia w plamę. Pracujemy szczotką dokładnie, pamiętając, aby nie dociskać zbyt mocno do powierzchni. Na koniec należy wypłukać czyszczony obszar. Dla najlepszych efektów wypłuczemy ekstrakcyjnie przy pomocy Prochem Fiber and Fabric Rinse. Efekt mówi sam za siebie. Filter-Out to zaawansowany, gotowy do użycia odplamiacz przeznaczony do dywanów i wykładzin. Usuwa zabrudzenia z tonera, tuszu, węgla, sadzy, resztek dymu oraz naładowane cząstki filtracji powietrza wzdłuż listew przypodłogowych, czyli czarne pasy pod drzwiami oraz wokół obszarów grzewczych i wentylacyjnych. Jeśli jesteś zainteresowany produktem Filter-Out, to jest on dostępny w naszym sklepie chemia do prania kropka p l.